Panie i panowie, witamy was w kolejnym naszym materiale. Z bardzo fajną muzyką tym razem, nie wiem, czy słyszycie dobrze. Jest to produkcja wydawana przez Paradox Interactive, a stworzona przez studio Arrowhead, czyli gości odpowiedzialnych za Magickę. Gra nazywa się Showdown Effect, jak widzicie, w której... No, na razie pokażę wam loadout. Możemy sobie tworzyć różne postacie. Znaczy możemy je odblokowywać, tak powiem. W becie są tylko cztery.
What year is this? How did I get here?
I możemy im dawać różne broni i tak dalej, odblokowywać. Ja, ja na razie nie mam praktycznie nic odblokowanego, więc nie ma zbyt wiele do pokazania. Ale te postacie są wzorowane na postaciach z filmów akcji różnych. To jest na przykład ewidentny gość z zabójczej broni. Um, jest też koleś wzorowany na Schwarzeneggerze i tak dalej, bo ogólnie ta gra jakby przedstawia wyobrażenie twórców na temat tego, co by się stało, gdyby rzucić różnych, różne stereotypy z filmów, z filmów akcji na jakąś arenę, na której walczyłyby na śmierć i życie, więc to jest dosyć ciekawe. W ogóle też fajny efekt jest takiego by starego telewizora, w ogólnie w menu i tak dalej.
Where am I? When am I?
No, dołączyliśmy sobie do, do rankingowego, rankingowego meczu jakiegoś na serwer. Oprócz mnie na mapie będą e, trzej gracze. Będzie to deathmatch standardowy, czyli wszyscy na wszystkich. Mapa Showdown, Showdown in Neo Tokyo, więc jest jeszcze jakaś mapa taka wzorowana na średniowiecznych klimatach. No i zaczniemy sobie.
What do you want from me? I'm just a regular guy.
No właśnie, każdy zawsze zaczyna się właśnie tak z przybliżenia i oddalenia kamery od naszej postaci. Poruszamy się z W A S D, skaczemy spacją. Przyciskiem E używamy różnych przedmiotów, na przykład wind, którym możemy przemieszczać się po mapkach. Mapki są bardzo fajnie, ała. Tak, to fajny początek bardzo. Możemy też w niektórych momentach, znaczy w niektórych fragmentach map tak zeskakiwać na dół. O. No dobra, ten koleś widzę ma minigana tego niesławnego. Niestety w becie nie wszystkie bronie są zbalansowane, no ale jak to w becie bywa. Nie narzekajmy. Muszę... A, udało mi się ubić kolesia, ale on też zabił mnie. Bo w ogóle mamy dwie rodzaje broni. Broń do walki wręcz, w tym wypadku to jest katana i jakiś, jakąś broń palną. I mamy też umiejętność specjalną, jakąś w moim przypadku jest to taka jakby zbroja magiczna, powiedzmy.
Jeżeli graliście kiedyś w Soldata, taką darmową gierkę, to naj, naj, mi się od razu skojarzyła ta gra właśnie z Soldatem. Oczywiście w trochę innym stylu graficznym i tak dalej, ale też, no wiadomo, strzelanka dwa D. Szkoda, że jest tylko ała.
I'm just a regular guy.
Ciekawe, czy nie, nie uda mi się. Pan Rolfcopter jest jakimś wymiataczem. Hmm. Ale nieważne, będziemy go unikać najwyżej. A jeżeli chodzi o strzelanie, bo to może was zastanawiać, że wystarczy przecież tu tylko strzelać w boki już. Otóż właśnie nie. Jeżeli chcemy strzelić w kogoś... Ała. Zaraz spróbuję go walnąć siekierą, bo zabija ona jednym ciosem, ale nie udało mi się. No w każdym razie, żeby strzelić w kogoś, musimy najechać na niego celownikiem. Nie możemy po prostu, jeżeli celownik jest za nim gdzieś albo przed wrogiem, to dostanie tylko niewielką część obrażeń, które otrzymałby, gdybyśmy ustawili celownik prosto na nim. Więc nie jest to takie po prostu spamowanie strzałem przed siebie. Co jest bardzo fajnie pomyślane. Szkoda, że tylko czterech graczy jest na serwerze, jak już mówiłem, bo trochę ich mało. Okej, koleś, udało mi się go zabić. Um, podniósł z ziemi pokrywę od śmietnika, która była taką jakby tarczą. Widzicie też mechanizm przeładowywania. Trochę jak w Gears of War, wciskając R, zaczynamy przeładowywanie, jeżeli potem wciśniemy je drugi raz, to możemy przeładować broń szybciej. Jeżeli nie trafimy natomiast, to przeładowanie trwa z kolei dłużej. Jeżeli wrogowie są blisko i gdzieś się biją, to słychać ich. Właśnie teraz było ich słychać. Ja sobie ucieknę przed tym kolesiem, bo się go boję. Chociaż może uda mi się go rzucić. No. Chciałem użyć podniesionego kija do bilarda. Tu też widzicie... No, nie, nie umiem się trochę skupić. Jednego mi się udało zabić. Ucieknę sobie tutaj i wcisnę przycisk B, trzymając B. Jak widzicie, właśnie leczymy się, bandażujemy. Przy czym zawsze trzeba odejść gdzieś daleko w bezpieczne miejsce. A to jest właśnie ten mechanizm przeładowywania a la Gears of War. Wolę uciekać. Ach, no, zostało mu mało życia. To ten nieszczęsny minigun. Trudno, nic nie poradzimy. Ale te ślizgi są takie fajne w ogóle. Jest tu sporo fajnych motywów w tej grze, zarówno w rozgrywce, jak i w samym projekcie postaci, map i tak dalej. A mi osobiście bardzo gra się spodobała. Nie spodziewałem się, bo w ogóle tak z zaskoczenia mnie wzięła. Ale uzyskałem dostęp do bety i przekonałem się, że naprawdę się szykuje fajna produkcja.
Bo w sumie poprzednia studia, gra tego studia też mnie wzięła tak z zaskoczenia. Mówię to o mag-, mag-, Magice, chyba tak to się odmienia.
Harder you punch, the quicker they
Ach, Rolf Copter, Nemezis totalny w tym meczu mój. Mam tylko trzy zabójstwa.
Harder you punch, the quicker they fall.
Ale nie mogę się do końca skupić, komentując i grając jednocześnie. Albo dobra, nie będę już sobie urządzał wymówek. Nie bardzo jeszcze ogarniam, jak działa moja no, umiejętność specjalna tarcza. Czy ona wstrzymuje wszystkie obrażenia, czy nie? Ale nieważne. A, pan Rolf Copter przerwał nam pojedynek na katany. No a teraz mamy już showdown, czyli skończył się czas, teraz kto umrze, ten umrze już na zawsze. To taki teraz last man standing się włączył pod koniec rundy. I mam nadzieję, że nie ucieknę. Właśnie to fajne, windą czasem można sobie uciec i przeżyć. Albo i nie przeżyć, no bo zabił mnie kto inny. Więc teraz już jako obserwator zobaczymy, kto wygra. Kto wygra tą rozgrywkę. I będzie to pewnie, ta jest, ostatni kill w efektowny sposób pokazany. No i napiszmy G G, bo fajnie się grało. Estetycznie też gra jest bardzo fajna i wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Na końcu jest zawsze takie podsumowanie, który jest najlepszy gracz i takie napisy się przewijają w porządku zajefajności. No i statystyki i tak dalej, ale nie będę już grał następnego meczu, bo o, nie będę tu bardziej się kompromitował. Wyjdziemy sobie do menu głównego. No i co, może przypomnę jeszcze, że właściwie nie mówiłem o tym, więc nie przypomnę, ale powiem, że mamy trzy klucze do bety właśnie The Showdown Effect do rozdania, żeby, żeby zgarnąć, znaczy nie żeby zgarnąć, tylko żeby wziąć udział w losowaniu tych kluczy, to napiszcie w komentarzach może jaka jest wasza ulubiona gra wydawana przez studio Paradox Interactive. Oni wydali bardzo dużo gier, więc każdy będzie mógł znaleźć jakąś <laughs> odpowiedź. Tak myślę, więc tak. Ulubiona gra Paradoksu, a jeśli chodzi o Showdown Effect, to jest produkcja, która mi się bardzo spodobała i wzięła mnie trochę z zaskoczenia. W pełną wersję na pewno z chęcią zagram i też zrobimy coś z pełnej wersji na naszym kanale, jak już zadebiutuję w marcu. No a tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach.